Dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Wczoraj, jak widzieliście, zakończyliśmy rozsiewanie nawozów. A jakie to nawozy były, to sami wiecie, bo to był magnez i siarka. No i tam wapno dodatkowo. Byliśmy z Przemkiem na zakupach, bo skończyły nam się rękawiczki. Mamy tutaj rękawiczki, powiem wam, że cena zabójcza za te rękawiczki osiem złotych prawie para. No, jest, jest trochę, bo tam chyba sześćset dwadzieścia złotych za rękawiczki i za tą kurtkę wyszło. No. E, jedziemy do domu, może coś tam nagramy więcej. Przesmarujemy maszynę. Zobaczcie nasz nowy nabytek, jaki mamy, bo coś nowego kupiłem na gospodarstwo, bo dużo osób mówiło, kup sobie taką rzecz, żeby ci było łatwiej. No i kupiłem. O kurde, do ciebie mieliśmy zajechać.
No, do mnie mieliśmy zajechać.
Tutaj skręcamy, nie? Tutaj można. Odczepiamy maszyny. Wajo jako swoją teściową.
Czyli jak najlepiej.
Tak.
Okej.
No, daj na C. Sprzęgło, wciś.
Co na co?
Wciśnij sprzęgło. I, i teraz daj tam na C.
No.
No. Dobra, i teraz tu.
To nie ruszy, co nie? Muszę trzymać sprzęgło?
Rewers, rewers do przodu dawaj. I sprzęgło trzymaj.
No.
I powoli puszczaj, bardzo powoli, to będziesz czuł, jak będzie jechał. Wyczujesz go, o widzisz? On bardzo delikatnie.
A jak wcisnę, to się zatrzyma, tak?
No, zatrzyma się i wtedy możesz tu. I już się nie pojedzie, no i możesz puścić sprzęgło.
Mhm.
No.
No, żebym ci tam nie wjechał w to, co nie?
No to jedź, bo masz pojechać do przodu, jak tam się jedzie.
Trzymaj.
No. I puszczasz. Lepiej niż busem, nie? Przyjemniej jest. <laughs> Jedź. <laughs> Jakie skupienie, jak na pierwszej komunii.
Już nawet nie pamiętam, co było dokładnie.
No. No możesz puścić sprzęgło i jedziesz. On się szybciej nie pojedzie niż tyle, co tam ma jechać. Tutaj trzy osiem na godzinę, widzisz? On jedzie na tym biegu.
To i tak jak na razie szybko dla mnie.
Szybko?
No.
To mogę ci dać mniejszy bieg. Sprzęgło. Tu mo możesz wyrzucić i na A wciśnij.
No. Muszę gdzieś cofnąć, tak?
No, cofniesz za środek. O, i czujesz. O. O, i A. I teraz ten.
Co, dobrze teraz?
No spoko. Kurde, jakie wolne to jest.
Teraz wolne, nie? No C zazwyczaj.
Mhm.
Ja na D jeżdżę, ale to już jest troszeczkę, trzeba bardziej...
Muszę to zmieniać zawsze?
Nie, nie musisz. Możesz normalnie. Tylko musisz zawsze sprzęgło wcisnąć, nie? Wtedy. Bo to jest dodatkowe sprzęgło elektryczne, nie?
Mhm.
Bo teraz możesz sprzęgło.
Czekaj, to już jest stała prędkość, tak?
No, no puszcza sprzęgło, no stała, nie? Możesz gazu dodać, tam gazu masz.
Aha. To?
Nie, to jest hamulec.
To?
Pomarańczowy. No gazu daj. On czuły jest.
Jakbym nagle wcisnął hamulec, to normalnie po prostu mnie zatrzyma, tak?
Tak, no to musisz sprzęgło, wciśnij sprzęgło i hamulec.
Ale nic nie uszkodzę na stronie, nic?
I hamulec, i hamulec, no. O, widzisz?
Aha.
Zawsze musisz sprzęgło wcisnąć.
A jak puszczę hamulec?
O, i wtedy możesz, o.
Mhm.
I sprzęgło możesz wyrzucić. O, widzisz?
Dobra.
No, a, a z tego też da radę ruszać, zobacz. Nie musisz sprzęgła. <laughs> To jest taki bajer, wiesz o co chodzi, o bo zobacz.
Mhm.
Jadę na polu, dojeżdżam i muszę zawrócić, muszę cofnąć, nie? To... O kur... <laughs> I do tyłu. I na przykład do przodu. Widzisz? W ogóle nie dotykasz sprzęgła wtedy, nie?
Mhm.
No ale jak po podwórku jeździsz, to stara się teraz na N. Sprzęgło. Dasz tu i puszczasz ze sprzęgła powoli, nie? O. Zawsze jak jesteś zatrzymany, sprzęgło masz wciśnięte i hamulec musisz mieć wduszony, żeby ci się nie toczył, no.
Mhm. Teraz? No.
Blokuje skrzynię na P. I wtedy, no puszczasz go.
Mogę teraz puścić?
On ma zablokowane, zablokowaną ma skrzynię, zablokowane wszystkie koła. Że ci nie ruszy, ale to możesz tylko i wyłącznie, nawet nie możesz się toczyć, nie możesz tego rzucić, bo roz, rozwali skrzynię, nie?
Mhm.
No i teraz odpalaj go, żebyś wiedział jak.
Czekaj.
No co, sprzęgło? Zawsze lepiej mieć, bo nieraz możesz mieć na biegu, zapomnisz. Chociaż on ci nie odpali, to nie sześćdziesiątka. C. No, tu jeszcze masz. Łatwy, bardzo łatwy jest w obsłudze ciągnik.
No to teraz tylko kartę graficzną.
Bardzo prosty, jak się czegoś nauczysz tutaj, jak się nauczysz, to później już widzisz. <laughs> Bo tu masz gaz, gaz ręczny, widzisz?
Minimalnie się rusza koło.
Co koło? No to P. Sprzęgło. Hamulec.
Sprzęgło, raz.
I teraz... O, już się nie pojedzie. Możesz sobie wyjść byle gdzie. I to jest o wiele lepsze niż tutaj masz.
Mhm.
O.
Ale można i to, i to, to podwójne zabezpieczenie.
Hamulec. Nie, to powiem ci, że tam to nie ruszy, nie?
Mhm.
Blokada skrzyni jest najlepszym z możliwych, żeby zatrzymać ciągnik, żeby się nie ruszył ciągnik.
No mam.
No, wejdź, wejdź do środka i brązową sekcją poruszasz lekko, zobacz, bo tu nie, nie ma...
Tam do środka, tak?
Tak, do środka, do ciągnika.
No to jest takie szarawe.
Ta ostatnia.
No.
No, i tak lekko w tą, w tamtą poruszaj.
Dół?
Drugą, drugą. Dobra, widzisz, elegancko. <laughs> Bo ee, ciśnienie było jeszcze. Nagraj to, zobacz. Zobacz. Po tylu latach.
O kurde.
Wreszcie.
To mówisz, że jak teraz złapię i to puszczę, to na ciebie spadnie, co nie?
Tak. Odjedziesz?
No mogę, ale lepiej, żebyś nie stał z tyłu.
Dobra. I do przodu. O kurde. Przemek pierwszy raz ciągnikiem jeździ.
No i się nauczył. No i się nauczyłeś. Co tam?
Tu jak jeszcze do tyłu można przykręcić prąd, to po prostu, że zasilanie włączasz?
Tak, po prostu zasilanie włącza się, nie? Chcę sobie radia posłuchać na postoju. Pompka ci wtedy nie chodzi, nie? Przemek ogarnia mycie. Ja tutaj techni- obsługę robię. Aha, no to masz tylko do kalibracji yy, w nożnym, tak? Chodzi ci na nogę. No. Ale pewnie tylko do przodu, nie? Do tyłu już też? Co ty gadasz? A to ty nie kalibrowałeś go? No u mnie jest petarda, nie, nie, nie ma żadnego problemu. Ci się nie spuściłeś, tak?
No było spuszczane, plus jeszcze resztę wody zużywałem.
No. A, wyłącz, wyłącz go na off, na off. I teraz kliknij. I teraz możesz zwijać. Łatwiej będzie się zwijać.
Dobra.
Bo nie jest naprężony. Może wrócimy z odcinkami codziennymi, zobaczymy, jak to będzie. Razem weźmiemy.
Tak?
No. Czekaj chwilę.
Ale jak się ciągnie, to jest lżej.
No, zaczekaj.
A, tu możesz sobie lampę ponosić.
Chodź. Weź za jedno złapę, ja za drugie. Idziemy. Ciężki bydlak, nie?
No.
Myślę, tutaj po tym piachu to też ciężko idzie. No i bierzemy się za smarowanie ciągnika. Przemek przestawi ciągnik w suche miejsce, czyli tutaj. Jeszcze, jeszcze. Ale błoto tam jest. Elegancko, kurde, Przemek się nauczył za pierwszym razem. Jeszcze? Dobra. No, a my będziemy smarować ciągnik nowo nabytym nabytkiem. O, taka maszyna Milwaukee. Smarownica elektryczna. Dużo osób mi polecało, więc kupiłem. Gdzieś tam koło ponad chyba dwa tysiące ze wszystkim, bo ja taki osprzęt jeszcze sobie kupiłem do tej. A, baterię sobie większą kupiłem, bo to jest pięć e, amperogodzin. Naładowana? Spokojnie naładowana. To e, ten, nalejemy. Będziesz po prostu e, klikał. Ja będę przekładał, a ty będziesz klikał, ok?
Spoko.
Ustawimy na, nie wiem, trzy razy, żeby było. Dobra. Idziemy od, idziemy smarować od tyłu.
To wystarczy, że raz wcisnę?
Tak, wtedy tak. Dobra, tutaj możesz ustawić na pięć razy. Tam. Czekaj, bo tu damy więcej. Na ośki.
No.
Będziesz klikał tylko. A czekaj, ja jeszcze pokażę tą maszynę. No, ta maszyna tak to wygląda. Tutaj są na wymienne tubki, jakie można nabijać te tuby. Tą tubę. No, dobra, dawaj, klikaj. No cały czas trzymaj. Dobra.
Samo się zatrzymuje.
No to jest o to chodzi.
Dobra.
Zajebiste, nie?
No. Teraz na trójkę z powrotem.
Nie, chyba na pięć. Zobaczymy, co będzie. Dobra, spokojnie.
Tu też? Na to coś się też wbija?
No. Chociaż trzy daj na razie. Ustaw nam na trójkę.
No.
No. Dobra, lecimy z tematem. No. Jeszcze, jeszcze raz. Trójeczką. Dobra. Git. Tutaj. Trójeczką. Dobra, starczy. Bo tutaj jak co chwilę jest smarowane, lepiej po trochę, a zawsze trochę dać. Idziemy po kolei, żeby nie zapomnieć.
Ale się ładnie umyje, nie?
No.
No nie, chodzi mi o ten róg, to bo masz ziemię.
No. No. Tutaj odciągi ostatnio były smarowane, więc nie będę smarował.
Też się świetnie umyją.
No, ładnie, no.
Mhm.
Popraweczki, panie Przemku.
Dokładnie.
Dobra, tutaj damy trzy. Chociaż tego nie używamy. Dobra, starczy. No tutaj tam nie trzeba więcej. Smarowane na bieżąco. Dobra, z tej strony mamy wszystko. Wszystkie kalamiki są prze... nasmarowane. Zawsze tak się zastanawiam, czy gdzieś jeszcze coś nie ma, nie? <laughs> Chyba raczej nie ma, nie? Nie ma, spoko. Loko, nie ma. Dobra, idziemy tutaj. Idziemy nasmarować tuz. Przedni tuz i bardzo ważne, żeby smarować codziennie, chociaż co drugi dzień smarować właśnie miękką oś, bo tam te tulejki się wyrabiają. Dobra? Czekaj, zobaczę. No jeszcze raz. Dobra, starczy. Tutaj trzy. Dobra.
Jeszcze mam coś.
Tak, tak, powoli. Tutaj są trzy punkty do smarowania. No. Dobra, starczy. I teraz miękka oś. Ważne, no dawaj. Dobra, spoko jest. Okej. Okay. Krzyżaki jeszcze będziemy musieli nasmarować, to trzeba będzie uruchomić. Chodź ci pokażę co, jak. Teraz skręcę kołami, przyjrzyj się. Skręcę kołami. Widzisz tam, o, to, kalamitkę? To ma być widoczna, nie? Po prostu skręcę.
Teraz też jest widoczna.
Tak, no ale będzie ciężko włożyć, bo musi być zakres jakiś, żeby ją wyciągnąć. Ja skręcę kołami, bo po tej stronie jest, nie? Kalamitka. I akurat po drugiej stronie jest taka sama kalamitka, nie? I po prostu trzeba by jej trochę pojechać do przodu albo do tyłu. No.
A to już napełniałeś, czy nie się nie sięga?
Nie. Nie, po prostu za mały zakres jest, żeby wyciągnąć końcówkę, to musisz mieć troszeczkę zakresu więcej, dlatego skręcę. Tu na pięć ustaw. Dawaj.
Samemu też można, nie?
No, dwa razy dałem po pięć.
Dobra, super. O, widzisz?
No spoczko.
No i tyle, tylko nalewam płyn. O, już pusty. W ciągniku, na siedzeniu. O kurde. O, zaczyna padać. Dobra. Do garażu na razie ją możesz dać, nie? Powiem wam, że mm, taką robotę robi. Jestem tak zadowolony, już mam drugie smarowanie. Pierwsze nie pokazywałem z tego względu, że <laughs> chciałem zobaczyć jak samemu jak to chodzi. Teraz już wiem, jestem troszeczkę obyty w tej sprawie. Nawet samemu można sobie podejść, trzymasz, tu klikasz. Kurde, bajera. No kosztuje dosyć, dosyć. Około dwóch tysięcy. Ale robotę robi. Robotę robi. Jak będzie się dbało, to będzie na długie lata. Dobra, co ja muszę nalać płyn, ale nie mam lejka takiego.